Kiedy mówimy o zimie w górach, jedną z takich podstawowych rzeczy, taką ikoną, która przyjdzie nam do głowy, kiedy mówimy o zimie, bardzo często będzie czekan. Narzędzie niezbędne do bardziej zaawansowanej turystyki w Tatrach zimą, w górach wysokich. W zasadzie niezbędne, aby zachować bezpieczeństwo w terenie zaśnieżonym, oblodzonym czy na lodowcu. Moja kolekcja czekanów to kilka sztuk i <laughs> tak jak powiedział kiedyś mój górski guru Steve House, mm, nigdy nie należy pozbywać się swoich starych czekanów, bo są bardzo miłymi pamiątkami. Tak jest w moim przypadku również, ale chciałbym pokazać Wam te, którymi cały czas dysponuję, nawet jeżeli ich nie używam, dlatego że są one bardzo dobrym przykładem tego, w jaki sposób wyglądał mój wybór czekana i w jaki sposób dobierałem modele, których używam i używałem do moich aktywności górskich. Pierwszym czekanem, jakiego zdarzyło mi się w ogóle używać, był ten model Raveltika. Sama firma już nie istnieje, została przejęta przez inną czeską firmę, ta jeszcze chyba przez kolejną, ale czekan pozostał. Widać, że ma trochę śladów używania. No i rzeczywiście był ze mną na kilkunastu szczytach alpejskich. Wchodziłem z nim na kilka poważnych szczytów tatrzańskich również. Towarzyszył mi podczas wielu łatwiejszych i trudniejszych dróg i mam do niego pewien sentyment. A tak jak widzicie, jest to bardzo prosty model, ale w momencie, kiedy go kupowałem, miał siedemdziesiąt centymetrów długości. Zgodnie z ówczesną tendencją, aby dobierać długość czekana w swobodnie zwisającej dłoni, tak aby sięgał on do kostki. Po pewnym czasie stwierdziłem, że tak długi czekan jest mi niepotrzebny i skróciłem go, odcinając ostatnich kilkanaście centymetrów szlifierką, tworząc taką zaostrzoną końcówkę, która jest pusta w środku, niczym szabla śnieżna. Ten czekan był wyposażony w normalny grot. W tej chwili jest, jest sporo lżejszy po odcięciu, po odcięciu grotu, natomiast cała reszta jest zachowana. Co go cechuje? Przede wszystkim klasyczne aluminiowa, aluminiowe stylisko, lekko wygięte. Ma też zaokrąglony dziób i cała głowica wykonana jest ze stali. Również ostrze czekana, takie bardzo klasycznie zagięte, jest przystosowane do normalnej turystyki. Ma też dosyć dużą klasyczną łopatkę, więc jest to bardzo, bardzo dobry przykład czekana wszechstronnego. Dlaczego taki kształt? Bardzo często możecie spotkać się z czekanami, które są proste, idealnie proste jak laska. W moim przypadku od zawsze używałem czekana jako lekko wygiętego, ponieważ lekko wygięty kształt styliska Pozwala na lepsze osadzanie ostrza w momencie, kiedy używacie czekana do wspinania takim klasycznym ruchem przed sobą. Oczywiście przez dziewięćdziesiąt procent czasu czekana używamy jako laski, najczęściej idąc po stromym zboczu albo po lodowcu, wbijając go przed sobą lub za sobą, aby ubezpieczać potencjalny upadek. Ale na, tych, na te nieliczne momenty, kiedy wchodzę w trochę trudniejszy teren, chciałem mieć czekan, który po pierwsze będzie lepiej, osa- będzie lepiej osadzał się podczas uderzenia, a to gwarantuje mi właśnie to wygięcie. A po drugie będzie nieznacznie chronił palce. W momencie, kiedy uderzam czekanem o zbocze, to lekko wygięte stylisko troszeczkę odsuwa moje palce od powierzchni lodu albo śniegu i powoduje, że po prostu nie uderzam nimi. Model bardzo prosty, pozbawiony jakichś takich, nie wiem, dodatków e, rękojeści poprawiającej chwyt czy, czy, czy czegoś w tym rodzaju, ale cały czas funkcjonalny. A mam go i trzymam go trochę jako <laughs> pamiątkę z sentymentu, ale również ze względu na osoby, z którymi idę w góry. Zdarza się, że nawet jeżeli ja sam używam już innego modelu, to chociażby moi klienci, z którymi byłem, nie wiem, na Kazbeku czy na Elbrusie, potrzebowali czekana i aby nie pożyczać, nie pożyczać niepotrzebnie takiego narzędzia na miejscu, a zabierałem wtedy mój, mój własny sprzęt. Bardzo prosty, cały czas funkcjonalny. Myślę, że czeka go jeszcze nie jedna górska przygoda. Drugim narzędziem, a właściwie narzędziami, jakich używam, są również dziaby. Kupione dokładnie w tym samym czasie dwie dziaby Raveltika. Ten model, nazywany Demon, cały czas funkcjonuje na rynku, chociaż jest dosyć mało popularny. Natomiast mimo iż dosyć niszowa, ta, ta dziaba wzbudziła moje zaufanie tym, że była bardzo uniwersalna i jednocześnie miała prostą konstrukcję. Te dwa czekany są identyczne, z wyjątkiem młotka do wbijania haków i łopatki do rozkopywania śniegu i wspinania się w bardziej miękkim śniegu. Tak jak widzicie, stylisko jest dużo bardziej zaokrąglone. Przypomina trochę Quarka czy jakieś starsze modele Petzla, ale to zaokrąglenie powoduje, że jesteśmy w stanie dosyć mocno przyatakować strome albo nawet pionowe ściany. Dodatkowo to, co tutaj widzicie, to również mikstowe ostrze w zupełnie innym kształcie niż w czekanie turystycznym. Czekanie turystyczne bardzo często mają te ostrza zaokrąglone w dół. To ostrze charakterystyczne dla dziabki ma taki kształt banana, co powoduje, że idealnie siada na małych, małych chwytach skalnych, na jakichś krawądkach. Jestem w stanie używać tego ostrza również w terenie mikstowym, czyli skalno-śnieżno-lodowym, ponieważ jest ono dosyć grube. Kiepsko siądzie w lodzie, natomiast idealnie sprawdzi się przy kontakcie ze skałą. W tej chwili używam tego czekana bardzo rzadko i tego niestety żałuję, ale od czasu do czasu sprawdza się, kiedy wybieram się na jakąś taką nawet samotną przygodę Gdzieś na tutaj sąsiednim kamieniołomie, gdzie nawet latem na twardej skale taki czekan siada, siadał całkiem dobrze. Takie podwórko do dry toolingu mamy tutaj pod bokiem i jest to całkiem fajna rzecz. To, co jest dobrego w tym czekanie, to jego prosta konstrukcja, możliwość oczywiście wymiany i łopatka, łopatki i, i ostrza za pomocą śrub. To, co jest tutaj też wyraźnie widoczne, to bardzo dobry wspornik na dłoń. Nie tylko chroni on palce przed uderzeniem, ale pozwala też opierać dłoń i utrzymywać się na takiej dziabie w zasadzie bez wysiłku. Nie widzicie tutaj żadnej ląży, ale używam do obydwu tych dziabek ląży. Nie są to jednak ląże nadgarstkowe, które opasuje się na dłoni, ale ląże z dwiema elastycznymi taśmami, gdzie środek jej trafia do łącznika przy uprzęży, a dwie, dwa małe karabinki wpinane są tutaj, tutaj u dołu. Pozwala to uchronić dziabę przed zgubieniem w sytuacji, kiedy jestem na dłuższej drodze i nie chcę, żeby dziaba po prostu spadła na ziemię czy na głowę mojemu partnerowi. A w momencie, kiedy wspinam się na łatwej drodze, czasami chętniej używam tych dwóch narzędzi kompletnie bez żadnej, bez żadnego zamocowania. W takiej sytuacji muszę być bardziej ostrożny, ale też pozwala mi to na większą elastyczność. Odkładam wtedy takie narzędzie gdzieś na przykład na ramię i za pomocą dwóch dłoni mogę chwytać jednej dziaby. Bardzo fajnie leżą w dłoni, bardzo fajnie się nimi operuje. Są dosyć ciężkie i oczywiście nie da się ich porównać z jakimiś karbonowymi modelami robionymi na przykład przez Elite Climb, ale cóż, no, na moje potrzeby będą wystarczające jeszcze prawdopodobnie przez wiele, wiele lat. Bardzo tradycyjny model, a z całą pewnością fani ekstremalnego dry toolingu czy wspinania lodowego wybiorą jeszcze bardziej ekstremalne, bardziej zakrzywione styliska, ale do takiego uniwersalnego wspinania w różnorodnym terenie jest super. Co cechuje moje ostatnie sezony, to raczej łatwiejsze drogi albo turystyka wysokogórska i wyjścia raczej na wysokie szczyty, ale stosunkowo łatwymi drogami. I narzędziem, którego używam w tym momencie, jest ten czekan Dron Plus od Climbing Technology. Wybrałem tą firmę, bo <laughs> ich stosunek jakości do ceny jest, jest znakomity. Jeżeli przejdziecie się zimą po Tatrach Wysokich, prawdopodobnie zobaczycie tam mnóstwo charakterystycznych czekanów o takich czerwono-malinowych styliskach. Mnóstwo z nich to właśnie proste, dosyć tanie modele Climbing Technology, idealne dla początkujących i średnio <laughs> zaawansowanych. To, co cechuje ten czekan, to również wygięte stylisko, które nadaje lepszy impet podczas wbijania w śnieg czy, czy w lód. Um, również delikatnie chroni moje palce. W odróżnieniu od pierwszego modelu jest tutaj gumowa rękojeść, która daje bardzo pewny chwyt i normalny krot na, na zakończeniu. Natomiast czym różni się ten czekan od mojego pierwszego modelu? Po pierwsze, łopatka jest tu nieco bardziej oszczędna, co jest zrozumiałe, bo używam jej dużo rzadziej. Natomiast ostrze czekana jest zakrzywione nie jako półokrągłe, ale właśnie jako banan. Więc ten czekan jest de facto czekanem turystycznym wyposażonym w ostrze od dziabki. To powoduje, że idealnie nadaje się do wspinaczki na przykład po stromych zboczach, jakichś żlebach czy kuluarach i mogę z niego skorzystać również na całkiem technicznej drodze, używając tylko tego jednego narzędzia w formie właśnie dziaby. Oczywiście idealnie sprawdzi się też jako czekan turystyczny. W momencie, kiedy idę po lodowcu albo po niezbyt stromym zboczu i kiedy wspinając się ubezpieczam się przed sobą, schodząc gdzieś tutaj z boku czy trochę za sobą, ta długość pięćdziesiąt dziewięć centymetrów, jaką on ma, jest idealna do takich zastosowań um, właśnie ogólnogórskich. Możecie zobaczyć, że stosuję tutaj pętlę, taką elastyczną lążę, ale nie jest to pętla, którą zakładałbym na nadgarstek. W momencie, kiedy wędrujecie z czekanem, przy każdym zakręcie czekan powinien znaleźć się po tej stronie, która jest bliższa zbocza. To powoduje, że czekan powinien być przekładany z dłoni do dłoni, a w momencie, kiedy macie pętlę nadgarstkową na, powyżej waszej dłoni, musielibyście ją również przekładać, co jest dosyć kłopotliwe. Rozwiązaniem tego jest zastosowanie prostej ląży. Ta akurat została zrobiona przez polskie Lotse. Zakończona jest karabinkiem, który wpinam do łącznika mojej uprzęży. I w tej sytuacji jestem cały czas połączony z moim, z moim czekanem i mogę swobodnie przekładać go z ręki do ręki. Elastyczna ląża jest na tyle długa, że nieważne jak daleko sięgnę, zawsze będę miał pełny, pełną możliwość operowania tym narzędziem, a jednocześnie nie blokuje mi ona w żaden sposób, w żaden sposób ruchu. Mogę teoretycznie założyć ją na nadgarstek w jakiś sposób, w jakiś sposób na przykład tak zabezpieczyć na chwilę czekan przed upadnięciem gdzieś, gdzieś w pustkę, ale tak naprawdę nie jest to potrzebne. W momencie, kiedy idę i jestem na lodowcu czy na zboczu, cały czas ten karabinek gdzieś, jest gdzieś tutaj przy, przy ląży i w tym momencie mogę nie myśleć o tym czekanie, po prostu przerzucam go z ręki do ręki w miarę jak teren się zmienia i w miarę jak ja, idąc trawersami, zakręcam na zboczu. Jest to bardzo prosty, bardzo niekłopotliwy system i również zabezpiecza mnie przed tym, że w sytuacji, gdybym hamował gwałtownie, a czekan zostałby mi wyrwany z dłoni, nie wyłamuję sobie nadgarstka, ale cały impet idzie na uprząż, co jest dużo, dużo bezpieczniejsze. Bardzo fajne narzędzie, bardzo uniwersalne i dla początkujących, i dla zaawansowanych.
I w zasadzie, gdybym w tym momencie miał wybierać jakikolwiek czekan, to byłby to dokładnie Dron Plus. A bardzo fajny, bardzo udany model. Są jednak momenty, kiedy bardzo chciałbym dysponować drugim narzędziem. Tak było w, nawet nie w trudnych górach. Wystarczyło, wystarczył jeden weekend w Tatrach, kiedy wylądowałem na Orlej Perci. I niedaleko Zawratu mały żleb Honoratka, który, który posiada taki stromy odcinek. Śnieg był dosyć niepewny, więc bardzo brakowało mi drugiego narzędzia. W momencie, kiedy ten czekan był wbity w śnieg, a ja chciałem wykonać jeden ruch, aby przesunąć go w górę lub w dół, brakowało mi czegoś, czym jeszcze mógłbym przytrzymać się zbocze. I takim narzędziem, które miałem zastosować w tym roku, już w wakacje, był ten mały czekan. To jest Gully, mały model Petzla, czterdzieści pięć centymetrów długości. Widzicie, że jest, przypomina nieco dziabkę. Stylisko jest również wygięte. Um, ostrze czekana przypomina trochę ostrze dziabki. Znowu e, jest taki lekko wygięty banan. Posiada młotek. Czekan występuje w dwóch odmianach, ale ja wybrałem młotek właśnie pod kątem potencjalnego wbijania haków czy osadzania jakichkolwiek innych punktów. Natomiast to, co jest w nim fajne, to fakt, że jest szalenie lekki i posiada ruchomy wspornik, który można przesuwać wzdłuż styliska. W momencie, kiedy używam go jako zwykłego czekana turystycznego, na przykład no, fanami takich czekanów będą skiturowcy, mogę po prostu trzymać go w dłoni w ten sposób i operować nim tak jak laską. A ten wspornik na dłoń w żaden sposób wówczas nie przeszkadza. Kiedy teren staje się trudniejszy, a ja chcę użyć tego czekana jako dodatkowej dziabki, przesuwam wspornik ku dołowi i w tym momencie moja dłoń bardzo pięknie opiera się, nie wykonując w zasadzie żadnej pracy poprzez zaciskanie, a ja mogę używać tej małej dziabki jako dodatkowego narzędzia. I cały mój zestaw na takie trudniejsze, technicz-, techn-, bardziej techniczne drogi będzie wyglądać w ten sposób. Nie dwa ciężkie czekany, ale jeden uniwersalny turystyczny, którego mogę używać jako dziabki. I w momencie, kiedy ten czekan chcę wyjąć ze śniegu i przesunąć go gdzieś niżej lub wyżej, ten pewnie ubezpiecza mnie w zboczu. Ostrze tego jest nieco cieńsze, mm, ale pozwala to operować również, również w lodzie. Więc taki zestaw, a, który staje się lżejszy niż dwa pełnoprawne czekany, jest całkiem, całkiem uniwersalnym i całkiem udanym zestawem na właściwie dowolną drogę, um, która nie jest ekstremalną drogą wspinaczkową. A w momencie, kiedy skończyliście już waszą wspinaczkę, błagam, pamiętajcie o tym, aby odpowiednio zabezpieczyć czekan. Nie tylko prawidłowo przyczepić go do plecaka, ale również użyć osłony, która zabezpieczy ostrze i łopatkę na czas transportu. To pozwoli uchronić wasz bagaż, wasz samych, ale także postronne osoby dookoła. A w momencie, kiedy już skończycie waszą wielką wspinaczkę, A może okazać się ona na tyle wspaniała, że zasłuży na własną prelekcję, a może nawet na złoty czekan wręczony podczas festiwalu górskiego. No i koniec końców może okaże się, że waszym udziałem padnie także ta mała, fajna pamiątka, czyli właśnie złoty czekan. I tego wam życzę.